Cześć, witajcie, to ja Szymon Hajdukiewicz. W dzisiejszym odcinku będziemy testować, ja w ogóle ta nowa seria wlatuje na nasz kanale, czyli testując jakieś, nie wiem, napoje egzotyczne, się cola i fanta to nie jest egzotyczne, ale o różnych smakach. No i em, em, dzisiaj mam dla was, będę testować tylko dwa napoje i uwaga, słuchajcie, Coca-Colę i Coca-Colę o smaku wanilii i Fantę o smaku ananasowym. I po prostu mega się cieszę, bo dawno nie nagrywałem odcinków, a po pierwsze niedługo będę nagrywać odcinek od Brawl Stars, tak? Tak, Brawl Stars, no i... No i co? Chyba otwieramy. To chyba wszystko, co miałem powiedzieć. I najpierw otwieramy tą fantę. Otworzę ją po pauzie. Dobra, jesteśmy po pauzie? Tak, tak, tak. No i zrobiłem tak sobie mało tego, bo za dużo nie chcę pić fanty, bo nie przypadam za fantą, wolę Sprite'a, wiecie jak to jest. No i dobra, testujemy. Hmm. Ej. Średnia. Troszkę taka... Taka ananasowa. No, ananas z troszkę cukru, ale bardzo dobre. Nigdy nie piję takiej fanty. Bo jeszcze kolejny raz jestem w Niemczech, więc testuję, bo to są takie egzotyczne. Mm, powiedzmy osiem na dziesięć, bo troszkę przesadzili z cukrem. Naprawdę, całych nie będę pić, bo zostawię to dla mojego taty. No i po, popatrzmy na tą kolę waniliową. No, nie wiem, teraz co będę testować? Fanta. I jeszcze tro, troszkę o tej fancie. Fanta ta ananasowa była taka, lekko cukru było. Tak dużo ananasów się mieściło z tym. To takie... To jest dobre, naprawdę. Nie piłem nigdy takiej. No, nie piłem, naprawdę. W Polsce tego nie, nie, nie widziałam, no okej. Ale mogę, muszę wam powiedzieć, zostawcie oczywiście łapkę w górę, dobijamy do dwudziestu subskrypcji, dwudziestu subskrypcji zrobimy rap jakiś. Albo rap, albo jakiś Albo jakiś e, odcinek taki ekskluzywny. No i oczywiście dajcie suby, bo dobijamy do dwudziestu. Jeszcze niedługo mamy jedenaście, to za dziewięć subskrypcji będziemy. Dobra. No to co? Otwieramy. Teraz tą Coca-Colę. Naprawdę muszę znowu zrobić pauzę. E, dobra, sorki wam wszystkich, tu po prostu spadła mi kamerka. E, nic się nie stało ogólnie z telefonem. I dobra. Taka Coca... Coca-Cola waniliowa jest naprawdę bardzo ładnie pachnie, taka jak wanilia. Bardzo lubię lody waniliowe. Napiszcie w komentarzu, jaki wy lubicie. Z Kamila oczywiście, dobra. I mam to robić, trochę się boję, bo trochę to takie ładnie pachnie, ale chyba przesadzili z cukrem. Dobra, muszę zobaczyć. Nie. O nie. Kurde. Cukier. Trochę przesadzili z cukrem. Jak Coca-Cola zawsze musi przesadzić cukrem. Oczywiście musiała przesadzić, tak jak zawsze. Naprawdę myślałem, że wanilia będzie jakaś lepsza, taka, taki smak, taki, wiecie, o co chodzi. Takie cola, że trochę wanilia, ale no w ogóle no nie, nie wiedziałem o tym po coli. No myślałem, że będzie lepsza, ale no dobra, niech będzie pięć na dziesięć, bo te pięć punktów musiałem od, odjąć, bo dziwny zapach. Był dziwny zapach troszkę, ale bardzo ładnie. E, taki był dziwny, taki nie poznałem tego smaku, ale e, zapachu. A smak, już powiem, jest taki Coca-Coli. No dobra. No to ustawię tu. Fanta, wszystko gra. Fanta, Coca-Cola i kubeczek. <laughs> e, który, które no bardzo są fajne. E, no w sensie Coca-Cola niestety przegrała, no przepraszam cię Coca-Cola, ale no niestety przegrała, bo wiecie, o co chodzi. E, no jakbyście sami próbowali, to byście tak powiedzieli takie średnie. A Fanta no lepsza. No, no to chyba koniec dzisiejszego odcinka. Jak dacie pod tym odcinkiem pięć łapek w górę, to będziemy z kolejnymi oceniać smaki. Może kupimy sobie mister Boxa, bo no wiecie, mister Boxa z egzotycznymi napojami. No i co?
Chyba koniec dzisiejszego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku.